Cześć. E, słyszałam, że dzisiaj jest Dzień Przyjaciela. Dzisiaj napisałam piosenkę specjalnie dla takiej mojej przyjaciółki, która codziennie wysyła mi wiadomości. Jest to dla mnie ogromnym wsparciem, czasami w trudnych chwilach. To te wiadomości od mojej przyjaciółki są jak promyk słońca każdego dnia. Być może też macie takiego przyjaciela, przyjaciółkę, którzy nie są z Wami może obecni fizycznie zawsze, ale myślą o Was, przesyłają Wam dużo miłości, być może nawet modlą się za Was. I ta piosenka właśnie jest dla takiego przyjaciela, który jest z Wami nawet wtedy, jest z Wami, z nami, ze mną, yy, nawet wtedy, kiedy wydaje nam się, że go nie ma. Jest ze swoją modlitwą, ze, swo- ze, swoi- ze swoim wsparciem i, i właśnie dzięki temu, dzięki tej modlitwie wstawienniczej tego przyjaciela, dzięki jego serdeczności, która płynie z serca, który nam życzy właśnie wszystkiego dobrego i miłości, przesyła nam miłość wraz z modlitwą prosto ze swojego serca, to dzięki takim przyjaciołom otrzymujemy bardzo wiele łask w życiu, nawet nie mając o tym pojęcia. Takim przyjacielem może być także mama, tata, ciocia, babcia. Yy, nie musi to być kolega czy koleżanka. Zaśpiewam Wam tę piosenkę, którą dzisiaj wymyśliłam. Yy, tutaj jest imię wstawione. Nie wiem, co ja tutaj zaśpiewam teraz dla Was. Możecie, śpiewając tę piosenkę dla kogoś, możecie wstawić w to miejsce e, jakieś imię czy słowo, tak? Czy mama, czy tata, czy tak. To była dla dziewczyny piosenka, więc jest tutaj kochana. E, ja może zaśpiewam ją w oryginalnej wersji, <laughs> którą napisałam, a każdy z Was może zmienić z kochana, na przykład kochana mamusiu, kochany tatusiu, kochana babciu, kochany, nie wiem, Tomeczku, kochany, <laughs> kochany yy, Ignasiu, Antosiu, Jasiu, kochana, yy, kochana na przykład Moniko, kochana Basiu, kochana Aniu, kochana Małgosiu. <laughs> E, no właśnie, kochana Moja duszyczko. Teraz śpiewam także dla Was, ponieważ wielu z Was jest tutaj i mnie także wspiera modlitwą. Być może ja nawet o tym nie wiem. Dlatego dziękuję. Albo zaśpiewam, o kochana duszyczko, zobacz. O, tak będzie lepiej. Ponieważ y, każdy z nas jest duszą. Czy jesteśmy chłopakiem, czy dziewczyną, to jesteśmy duszą. Dobra, tutaj sobie postawię trochę, żeby nie zapomnieć tego. I, i, yy, i zaraz zaśpiewam dla Ciebie i dla wszystkich naszych przyjaciół. Czy ja nie zasłoniłam sobie mikrofonu? Chyba. A może tak? No właśnie, to nie może tak być. A! Teraz będzie piosenka, a tu jeszcze przeszkadzać mam. Rambo ma siostrę Arię. To jest Rambo. Rambuniu malutki. Pokaż się, Rambuś. Siostra Aria gdzieś jest. Ło! Spadło! Spadło! Już dajemy. Trzymaj tu. Tu masz. Okej. Kochana duszyczko, zobacz, ty jesteś jak piękny kwiat w Bożym ogrodzie miłości, światło Twe lśni jak gwiazda. Ty przyjaciółką mi jesteś, wsparciem na każdy zły czas. Twoje modlitwy i serce wzmacniają mnie każdego dnia. Ty przyjacielem mi jesteś, wsparciem na każdy zły czas. Twoje modlitwy i serce wzmacniają mnie każdego dnia. Dzięki. Dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteście i dzięki, że są nasi, wasi, moi przyjaciele.